Siema! Wyobraź sobie miejsce, gdzie latem słońce nigdy nie zachodzi, a zimą przez wiele tygodni panuje zupełna ciemność. Krainę, w której nie ma dróg łączących miasta, a jedynym sposobem przemieszczania się są samoloty, łodzie i skutery śnieżne. To kraj, gdzie większość powierzchni pokrywa lód o grubości kilku kilometrów, a mimo to żyją tu ludzie, którzy każdego dnia mierzą się z jedną z najtrudniejszych przyrodniczych rzeczywistości na świecie. To Grenlandia. Największa wyspa na Ziemi, o której większość ludzi wie zaskakująco niewiele. Zapraszam do oglądania. Grenlandia leży na północnym Atlantyku, pomiędzy Kanadą a Islandią, na pograniczu dwóch kontynentów, Ameryki Północnej i Europy. Choć geograficznie jest bliżej Ameryki, politycznie należy do Europy, a dokładniej jest autonomiczną częścią Królestwa Danii. To największa wyspa na świecie, o powierzchni ponad dwóch milionów kilometrów kwadratowych. Dla porównania to sześć razy więcej niż powierzchnia Polski. Mimo to liczba mieszkańców wynosi zaledwie około pięćdziesiąt sześć tysięcy osób. To tak, jakby cały kraj był jedną większą gminą. Większość tej gigantycznej powierzchni pokrywa ogromna czapa lodowa. Ponad osiemdziesiąt procent Grenlandii to lód. Miejscami jego grubość przekracza trzy kilometry. Gdyby ten lód całkowicie się stopił, poziom mórz na całym świecie podniósłby się nawet o siedem metrów. To miejsce ekstremalne, zarówno pod względem klimatu, jak i geografii. Są tu fiordy, góry lodowe dryfujące po oceanie, lodowce pękające z hukiem, ale też rozległe obszary tundry i doliny, które latem naprawdę się zazieleniają. Co ciekawe, choć Grenlandia wydaje się odcięta od reszty świata, znajduje się stosunkowo blisko Ameryki Północnej. Najkrótsza odległość od Kanady to zaledwie kilkaset kilometrów. Z kolei lot z Reykjaviku na Islandii do stolicy Grenlandii, Nuuk, trwa nieco ponad trzy godziny. Grenlandia jest niezwykła, bo łączy w sobie cechy odległej krainy polarnej i nowoczesnego społeczeństwa. To kraj, w którym obok siebie funkcjonują tysiącletnie tradycje Inuitów i współczesne technologie. A do tego wszystkiego niemal każda miejscowość ma widok, który wygląda jak z pocztówki z końca świata.
Grenlandia to prawdziwy gigant w świecie geografii. Choć w większości kojarzy się z pustką i lodem, jej krajobrazy są o wiele bardziej zróżnicowane, niż mogłoby się wydawać. Zacznijmy od tego, co widać z kosmosu. Biała pokrywa lodowa zajmująca niemal całą powierzchnię wyspy. Ten lód ma miejscami ponad sto tysięcy lat i jest jedną z najstarszych pokryw lodowych na świecie. Dla naukowców to prawdziwa kapsuła czasu. Odwierty w grenlandzkim lodzie pozwalają badać klimat sprzed tysięcy lat. Grubość lodowca w centralnej części Grenlandii przekracza trzy kilometry. To oznacza, że gdyby lód się stopił, sam ląd znajdowałby się poniżej poziomu morza. Środek wyspy jest wręcz wklęsły.
Ale Grenlandia to nie tylko lód i śnieg. W cieplejszych miesiącach, zwłaszcza na południu, krajobraz zmienia się nie do poznania. Doliny się zazieleniają, pojawiają się rzeki z topniejącego lodu, kwitną arktyczne rośliny, a na pastwiskach pasą się owce. Tak, są tu normalne farmy, choć w bardzo ograniczonej skali. Równie fascynująca jest grenlandzka przyroda. W oceanach dookoła wyspy żyją wieloryby, foki i morsy, a nad brzegami czają się niedźwiedzie polarne. Można też spotkać lisy polarne i piżmowoły, masywne ssaki, które przetrwały ostatnią epokę lodowcową. A co ciekawe, w niektórych częściach Grenlandii opady są tak rzadkie, że uznaje się je za pustynie. Lodowe, ale jednak pustynie. Miejsca, gdzie przez wiele miesięcy nie spada ani jeden płatek śniegu. Mimo swojej surowości, Grenlandia ma niesamowitą zdolność do zaskakiwania. To jedno z ostatnich miejsc na Ziemi, gdzie natura rządzi niepodzielnie. Dzika, potężna i nieprzewidywalna.
Mimo że Grenlandia kojarzy się przede wszystkim z lodem i odludziem, to miejsce tętni życiem, choć zupełnie innym niż to, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Większość mieszkańców to Inuici, rdzenni ludzie północy, których przodkowie żyli tu na długo przed przybyciem Europejczyków. Ich życie od wieków opiera się na łowieniu ryb, polowaniach i ścisłej więzi z naturą. Grenlandzki język to Kalaallisut, potrafi być bardzo złożony. Jedno słowo może znaczyć tyle, co całe zdanie. To piękny, obrazowy język, w którym naprawdę są różne słowa na śnieg, zależnie od jego rodzaju i zachowania. Kultura Inuitów to też muzyka, bębny, tańce i opowieści o duchach natury. Te tradycje wciąż są żywe, choć dzisiejsza młodzież łączy je z nowoczesną muzyką i technologią. Grenlandia to też kraj bez dróg między miastami. Nie ma tu autostrad. Są samoloty, łodzie i skutery śnieżne. W społecznościach, gdzie każdy zna każdego, ludzie uczą się żyć w rytmie natury. Spokojniej, wolniej, ale głębiej.
Nazwa Grenlandia oznacza dosłownie zielony ląd. Brzmi to absurdalnie, prawda? Zwłaszcza jeśli spojrzymy na wyspę, której ponad osiemdziesiąt procent powierzchni pokrywa lód. Ale ta nazwa to nie przypadek. To jeden z pierwszych historycznych zabiegów marketingowych. Około roku dziewięćset osiemdziesiątego drugiego naszej ery norweski wiking Eryk Rudy został wygnany z Islandii i popłynął na zachód w poszukiwaniu nowego miejsca do życia. Gdy dotarł na wyspę, która dziś nosi nazwę Grenlandia, zauważył, że jej południowe wybrzeża w lecie rzeczywiście się zieleniły. Było tam więcej trawy, dolin i miejsc nadających się do życia.
Chcąc zachęcić innych osadników do dołączenia, Eryk celowo nazwał ją Zieloną Wyspą, by brzmiała bardziej przyjaźnie niż mroźna i skalista Islandia. I faktycznie, część ludzi dała się skusić. Co ciekawe, do dziś południowa Grenlandia latem potrafi być naprawdę zielona. Rośnie tu trawa, są doliny, pastwiska i niewielkie gospodarstwa. W niektórych miejscach uprawia się warzywa w szklarniach, a na wzgórzach pasą się owce. Dziś Greenland to nazwa pełna kontrastów, bo choć większość wyspy jest skute lodem, jej nazwa przypomina, że nawet w najbardziej surowych miejscach może kryć się zaskakująca łagodność. Szczególnie latem, kiedy lodowa kraina na chwilę odsłania swoje bardziej zielone oblicze. Lód na Grenlandii topnieje szybciej niż kiedykolwiek wcześniej w historii. Latem z powierzchni wyspy potrafią zniknąć miliardy ton lodu, każdego dnia. Widać to gołym okiem. Tam, gdzie jeszcze kilka lat temu była śnieżno-biała pustynia, dziś pojawiają się jeziora stopniejącej wody, a lodowce cofają się z roku na rok. Skutki tego topnienia są globalne. Gdyby cały grenlandzki lód się rozpuścił, poziom mórz i oceanów na świecie wzrósłby o około siedem metrów. To oznaczałoby zalanie dziesiątek wielkich miast, od Nowego Jorku po Szanghaj. Ale to nie tylko problem dla świata. To także realna zmiana dla samych mieszkańców Grenlandii. Dłuższe lata, cieplejsze zimy, cieńszy lód na fiordach – to wszystko utrudnia tradycyjne polowania i rybołówstwo, które są fundamentem kultury Inuitów. Jednak przyszłość Grenlandii nie musi być wyłącznie katastroficzna. Zmieniający się klimat odsłania nowe możliwości, dosłownie. Topniejący lód odkrywa ogromne złoża surowców naturalnych, miedzi, żelaza, uranu, a nawet tak zwane metali ziem rzadkich, kluczowych dla produkcji smartfonów, turbin wiatrowych czy baterii. To sprawia, że Grenlandia staje się coraz bardziej interesująca dla światowych potęg. Pojawiają się inwestorzy, polityczne napięcia, a nawet spekulacje o przyszłej niezależności od Danii. Czy Grenlandia stanie się nowym strategicznym centrum Arktyki? Czy zachowa równowagę między rozwojem a ochroną środowiska i tożsamości? Odpowiedzi jeszcze nie znamy, ale jedno jest pewne. To, co dzieje się na tej lodowej wyspie, będzie miało wpływ na cały świat.
Dla wielu ludzi Grenlandia brzmi jak koniec świata. Zimna, odległa, niedostępna. Ale dla tych, którzy tam dotrą, to jedno z najbardziej wyjątkowych miejsc na naszej planecie. Nie znajdziesz tu luksusowych kurortów ani głośnych atrakcji. Ale znajdziesz coś, czego coraz trudniej doświadczyć w innych częściach świata. Ciszę, przestrzeń i absolutny kontakt z naturą. Wyobraź sobie rejs łodzią pomiędzy górami lodowymi wielkości budynków, albo wędrówkę po dziewiczym lodowcu, gdzie pod twoimi stopami pęka lód mający tysiące lat.
Możesz też zobaczyć zorzę polarną. Nie zza hotelowego okna, ale na tle ciemnego, arktycznego nieba, w absolutnej ciszy. Dla miłośników przyrody i przygody Grenlandia to prawdziwy raj. Trekking wśród gór i fiordów, obserwacja wielorybów, wyprawy kajakowe, noclegi w małych, kolorowych domkach na końcu świata. To wszystko czeka na tych, którzy są gotowi na coś więcej niż zwykła podróż. To także okazja, by poznać lokalną kulturę Inuitów, porozmawiać z ludźmi, którzy żyją w ekstremalnych warunkach, ale z ogromnym spokojem, pokorą wobec natury i silnym poczuciem wspólnoty. Trzeba jednak dodać, że Grenlandia nie jest tania. Transport jest ograniczony, a zakwaterowanie i jedzenie kosztują znacznie więcej niż w typowych destynacjach turystycznych. Ale dla wielu to nie wada, a część tej przygody, bo Grenlandia to nie miejsce, do którego wpada się na chwilę. To podróż życia, więc jeśli szukasz ciszy, przestrzeni, dzikiej natury i autentycznych spotkań z ludźmi i krajobrazem, Grenlandia zdecydowanie jest warta odwiedzenia, bo są miejsca, które po prostu trzeba poczuć na własnej skórze, a Grenlandia jest jednym z nich.
Grenlandia to nie tylko kraina lodu i śniegu. To jedno z najbardziej niezwykłych miejsc na naszej planecie. Surowe, ale piękne. Ciche, ale pełne życia. Odległe, a jednak coraz bardziej znaczące dla całego świata. To tutaj historia spotyka się z przyszłością, a natura z wyzwaniami cywilizacji. Gdzie jedna zorza potrafi poruszyć bardziej niż tysiąc świateł w wielkim mieście. Dla jednych to tylko biała plama na mapie, dla innych symbol siły, przetrwania i pokory wobec natury. Jeśli ten film Cię zainteresował, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie ominęły Cię kolejne materiały. Daj znać w komentarzu, czy Ty odwiedziłbyś Grenlandię? A może znasz inne miejsca, które są równie dzikie i nieoczywiste? Dzięki za oglądanie, do następnego materiału. Trzymajcie się, na razie.